Tong Fo jest postacią z serialu Kungfu Panda Legendy Niezwykłości. Jest znanym przestępcą, który próbował wydostać się z więzienia i odzyskać młot bojowy, który ukradł i ukrył lata temu. Był znany z tego, że kiedyś dzierżył święty młot wojenny Lei Langa i powodował nim wielkie zniszczenia w całych Chinach. Został uwięziony i ostatecznie umieszczony w więzieniu, ale zanim został zabrany, wykonał replikę młota i ukrył prawdziwy młot, zachowując jego miejsce pobytu w tajemnicy, a fałszywa kopia ostatecznie znalazła drogę do Jadeitowego Pałacu. Po poznał Tong Fo w więzieniu, gdy był przebrany za kryminalnego kozła Shenga. Jako Sheng Po próbował zdobyć informacje o lokalizacji prawdziwego świętego młota i starał się zdobyć jego łaski i zostać jego partnerem. Na pierwszy rzut oka Tong Fo szybko dostrzegł u niego brak subtelności, finezji i przebiegłości, ale potem zaufał Shengowi. Podziwiał swoje rzemiosło, ponieważ wydawał się wyjątkowo dobry w kłamaniu o tym, jak powiedziano mu, że tak naprawdę jest smoczym wojownikiem w przebraniu, uważając, że to kłamstwo. Podzielił się sekretem, że młotek został ukryty na górze Camelback i że ucieka z więzienia wraz ze swoimi sługami, aby zdobyć młot. Ale po tym, jak zdał sobie sprawę, że Sheng nie kłamał, gdy był świadkiem, jak walczył z krokodylimi bandytami, którzy go zaatakowali, Tong Fo zobaczył, że rzeczywiście był smoczym wojownikiem, ale nie był z tego powodu zły ani spanikowany, a wręcz rozbawiony. Szybko odwrócił się do Po i wziął swój kamień zmiany, używając go do przekształcenia się w strażnika i zamknął Po w celi bez możliwości powrotu do swojej prawdziwej postaci. Dzięki temu z łatwością wyszedł z więzienia i uciekł. Tong Fo wciąż w przebraniu w końcu znalazł Camelback Mountain, ale został skonfrontowany przez Po, który próbował go powstrzymać. Tygrysica i Małpa również przybyli i rozpoznając Shenga jako zbiegłego przestępcę, nieświadomie zaatakowali Po, co dało Tong Fo czas na przyniesienie młotka. Zrobił to, ale brał udział w bitwie. Został opisany jako diabelski, agresywny i zły, pomimo swojego mylącego wyglądu. Czasami może być społecznie niezręczny, często zatrzymując się i podkreślając swoje słowa, lub wpatrując się w innych swoimi ogromnymi oczami przez niewygodny czas. Potrafi też być nieprzewidywalny, na przykład kiedy pokazał, że był pod wrażeniem niezbyt przekonującego działania Po jako przestępcy i jego prawdziwej tożsamości. Jest także sprytny i bezwzględny, pozostawiając Po, by gnił w więzieniu. Jest utalentowanym wojownikiem kung fu, który wykorzystuje swoją szybkość i zwinność do ulepszania swoich technik. Pomimo niskiego wzrostu potrafi wymanewrować swoich przeciwników i używać swoich silnych i szybkich ataków, aby zyskać nad nimi przewagę.
To pozwoliło mu stawić czoła wielu napastnikom, takim jak Shifu, Shirong, Wściekła Piątka oraz większym przeciwnikom, takim jak Po i Tygrysica. Jest również inteligentny, twierdząc, że jest dwa razy sprytniejszy od Po. Jego inteligencja jest dopasowana do jego strategii i taktyki, ponieważ planuje rzeczy przed przystąpieniem do działania. Jego intelekt czyni go również manipulującym wrogiem, który zwraca sojuszników przeciwko sobie i zmusza innych do wykonywania jego rozkazów. A jeżeli dotarłeś do końca materiału, to zostaw komentarz o treści Tong Fo.
Go with the butters, boo, you know how we do.